Webby, Webby.
Jestem dalej na czasie, no i co, że chodzę w Adidasie. U nas nikt nie patrzy, kto da od siebie więcej, jak to mniej, pozdro z farszem. Nieźle, zafreestylowali. Ja w tym jestem w miarę dobry, ale bardziej wolę z tekstami, bo z nimi płynę na fali. Prawie wpadłem w ziomeczków, którzy surfowali. A panowie w barze serwowali jakieś nowe trunki, przynajmniej dla mnie, bynajmniej były smaczne. Ale jak co melanż, było zabawnie. Tak solar, wydaje mi się, że nauczyłem się używać tego oto słowa. Wracałem slalomem, ale to długa droga. Jaki historia? Jaki historia? Aż wylądowałem we wannie, dalej pisałem zgrabnie. I właśnie tak jest fajnie, leciała ciepła woda. Spoko było, ale szybko się skończyło. Teraz tak nie robię, piszę, odpuszczam zbędne imprezy, ziomek. Czekam na swoje urodziny. Na ten moment, tylko urodziny świętuję. Na zdrowie. Dalej rapuje człowiek, nigdy się to nie zmieni. Zamyka się senna powieka, już po pierdolonej niedzieli. Ludzie, szukajcie nadziei, pewnego dnia może w końcu coś się zmieni. Ale nigdy nie na dzielni. Zasady trzymają się cały czas równej powierzchni. Sztywniutko, każdy zaciska pięści i podchodzi do reszty zgromadzenia. Na dziesiątce gadamy zawsze na temat. Od koszykówki aż do piłki, która skończyła na dachu jak nie jedna. I jej nie ma. Pozdrowienia dla każdego dobrego chłopaka z więzienia. Tak właśnie się kurwa goni marzenia. Moja muzyka daje wam ogromne wrażenia. Do jutra, bo już czasu nie ma.